Nail Best Moscow Golden Hands of the World International Championship. Tak brzmi nazwa mistrzostw online w sztuce manicure, które kompletnie zdominowała pani Monika Szlósarczyk, wygrywając wszystkie 11 kategorii.
W ostatnich mistrzostwach wysłałam tylko 3 prace do Dubaju, natomiast w NAIL BEST Moscow udało mi się wysłać 11 prac i 11 prac stanęło na podium. Zostałam wyróżniona 11 pucharami za pierwsze miejsce oraz Grand Prix za ilość i jakość wysłanych prac.
Ale jak to dokładnie jest? To sztuka użytkowa, czy wręcz przeciwnie, sztuka właściwa?
Oczywiście, że nie jest to sztuka użytkowa. Z takimi paznokciami się nie chodzi, nie funkcjonuje. Są to paznokcie często gęsto od 10 nawet do 20 kilku centymetrów. Te paznokcie są tworzone tygodniami, bo tyle zajęło mi przygotowanie tych prac. Są one montowane na modelce przed sesją i po sesji oczywiście ściągane.
Jakie wobec tego plany ma na przyszłość nasza dominatorka?
Planów jest bardzo wiele, natomiast moim marzeniem jest wystartować w każdym zakątku na świecie. Mam nadzieję, że to mi się uda. Mam nadzieję, że zostanę również sędzią w takich mistrzostwach. No i poprzeczka jest coraz wyżej.
A gdzie można bliżej przyjrzeć się jej pracom?
U mnie oczywiście na profilu instagramowym i facebookowym, ale będę już w niedługim czasie, a konkretnie 28 czerwca gościem na wakacyjnych targach pracy, gdzie zapraszam serdecznie młode osoby, które chcą usłyszeć moją historię i nie tylko moją, bo będzie wiele wspaniałych osób. Pokażemy, jak praca staje się naszą pasją i myślę, że będą mieli się czym i kim zainspirować.
Dominacja godna pozazdroszczenia. Pozostaje nam tylko życzyć pani Monice kolejnych sukcesów i rozwoju zawodowego.